No to zaczynamy ten śmieszny dzień. Pierwsze w Polsce zawody CarJitsu. Puchar Tura. Jedziemy do Chojnic. Więcej na miejscu, elo.
No i jesteśmy w Chojnicach. Zaraz zaczynamy zawody. Ja startuję w CarJitsu, chłopaki jeszcze też na matach będą startować. Zobaczymy, jak to wygląda. Hala wygląda całkiem przyjemnie. Witamy w Chojnicach. Marcinie, jak nastrój? Przemysławie, piękny kawalerze, chodź tu do nas.
Postaram się sobie nie urwać ani ręki, ani nogi.
Jak tam, Przemek? Jaki dzisiaj wynik? Najlepszy, kurwa. <laughs> Dobra, idziemy na halę, zaraz będziemy rozkminiać, co tam się odbywa.
I losujemy to ten. Reszta. Co wybierasz? Siedzenie pierwszy czy pasażer? Dobra, pasażer.
Czyli ja za kierownicę.
Tak, czyli ty idziesz za kierownicę. Mamy 3 minuty, tak? Dobra. Gotowi? Do startu? Start!
Dawaj, Łukasz!
Tak. Walka, walka, walka.
Bierz go, bierz go! Dawaj, Łukasz!
Głowę za drzwi weź mu!
Jedziesz, Łukasz! Łukasz, jak na L3, dobrze! Tak jest!
Damian, za drzwi go!
Łukasz, nie daj się wypchnąć.
Za drzwi, tak jest!
Łukasz, za głowę go pociągnij, złap go za kimono.
Stop, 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 stop! Reset, reset, z powrotem. Siadamy z powrotem.
Reset wyszedł, no.
Łukasz, za kimono go szarp, po co to masz?
Ty otwierałeś drzwi. Dobra, stopnijcie się z powrotem.
To chyba nie resetujemy, ale mniejsza.
Nie, nie, nie. A, zresetowałeś!
No bo mówiłeś reset.
Ale nie, reset dla nich! Czekaj, nie reset czasu. Dobra.
One eternity later.
Dobra, będzie 30 sekund mniej. Dobra? Dobra. Gotowi? Do startu? Start!
Damian, gilotynę próbuj!
Łukasz, dawaj go, dawaj go, dobrze, złap go.
Gilotynę mu spróbuj! Mieścisz to!
Tak, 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 łap, łap, Edziu.
Ładnie. Skręcił Łukasz teraz.
Damian, wejdź na niego! Wejdź na niego, żeby ci nie było!
Siemanko Damian, właśnie wygrałeś pierwszą walkę na pierwszych zawodach CarJitsu w Polsce. Jak wrażenia?
Bardzo dobrze, fajnie, mało miejsca, można się poprzepychać. Jak będą jeszcze kolejne, to wystartuję na pewno.
Okej. Czy myślisz, że to będzie dyscyplina, która jako taki dodatkowy element gdzieś tam zagości się na scenie jiu-jitsu w Polsce?
Na pewno, bo fajnie przejścia można porobić. W ogóle inny vibe jest niż na macie, nie? Bo tu można i pasem podusić i wszystko, nie?
Jasne. Dobra, gratuluję serdecznie i powodzonka w następnych startach.
Dziękuję.
Da, dawaj na niego, na niego, na niego, właź, właź!
Odbij się nogą od drzwi!
Kurwa, tak to robi.
Odbij się nogą od drzwi!
Szabla, ciągnij tą nogę, urwij!
Ciągnij nogę Tomek.
Wciągaj się do niego, do niego idź, idź do niego!
Mocno, mocno!
Szabla, pchaj do niego, pchaj tą nogę.
Ciągnij, wykopnij tą nogę do przodu!
Tomek, niżej trochę, trochę niżej złap, trochę niżej na stronie.
Wykopnij nogę do przodu i wchódź na niego, dobrze! Tak jest!
Nie daj mu wejść, na niego właź.
Otwórz drzwi, szabla! Otwórz drzwi, wypchnij go!
Dobrze!
Wypchnij go! Wypierniecz go z tego auta!
Przyklej się i leć.
Przerzuć mu motylem!
Stop, tak!
Teraz, teraz. Lepnął. Lepnął.
Na świeżo jeszcze tak troszkę może emocjonalnie. Przegrałem pierwszą walkę w CarJitsu, jaką miałem przyjemność robić. Bardzo fajny przeciwnik. Mocna walka, przewalczyliśmy dwie pełne rundy i w trzeciej rundzie poddanie, duszenie pasem bezpieczeństwa. Tak więc beka.
Dobra, jestem z Szablą, z którym walczyłem w CarJitsu. Jak generalnie oceniasz naszą walkę? Jak Ci się podobało?
No, było ciężko, pierwsze zawody w CarJitsu w Polsce. Mi się udało wygrać, ale walka była mocna. Walka była mocna, 3 rundy trwała. Ciężko było skończyć.
Co myślisz o takiej formule? Czy generalnie takie rzeczy rozgoszczą się bardziej w kalendarzu zawodów? Czy to jest po prostu jakiś taki chwilowy trend i może będzie się gdzieś tam pojawiało, a niekoniecznie gdzieś tam wejdzie to na stałe do kalendarzy jako taka dyscyplina dodatkowa?
Ogólnie wydaje mi się, że nie będzie to aż tak częste, ale może się pojawiać, bo wydaje mi się, że jest to coś innego i może dobrze rozpromować polskie jiu-jitsu.
Jasne. Dobra, dzięki serdeczne, mimo tego, że przegrałem, bardzo fajna waleczka, bardzo fajne doświadczenie.
What is going on here? Breakfast!
Dobra, jestem z chłopakami po pierwszych w Polsce zawodach CarJitsu. Jak wrażenia?
Moim zdaniem były to fajne zawody, na pewno coś nowego. Mi w miarę dobrze poszło, bo mam złoto i brąz z dwóch kategorii, z kimonami i bez. Podobało mi się.
U mnie dwie walki w pizdę. Wracam bez medalu, ale bardzo fajne doświadczenie. Przyjemne, ciekawe. Pozdrawiam.
Okej, no fakt, i interesująca formuła. Pytanie, czy to jakoś tam zażre dalej, czy gdzieś tam się będzie to pojawiało?
Ja myślę, że tak. Bardzo ciekawe. Żeby sobie jako dodatek do zawodów wrzucić, nie?
Mhm.
Zawsze się ktoś tam wpisze, poszarpią się w samochodzie.
Ale jak myślicie, czy to będzie na przykład, nie wiem, gdzieś tam właśnie raczej domena, powiedzmy, jakichś tam takich małych lokalnych zawodów, czy gdzieś tam w tym głównym naszym corocznym turze, Wintery, Summery i tak dalej, to się pojawi?
No, ja mam nadzieję, że będą zrobione z tego Mistrzostwa Polski, ponieważ mam zamiar w nich konkurować, jeśli takowe będą.
Mistrzostwa Polski w CarJitsu, no to by było faktycznie interesujące.
Ja również. Na pewno bym konkurował. Trenerze, czy trener zechce wywiadu udzielić?
Nie. Ja nie jestem medialny.
A czy trener poleca CarJitsu?
Tak, zajebiste.
Według trenera było zajebiście i poszło nam super.
Ale nie w moim samochodzie. W innym możecie robić.
I tak. Czy myślisz, że tutaj w przyszłym roku znowu przyjedziemy do Chojnic, znowu będziemy mogli walczyć w CarJitsu w samochodach?
No, ja mam taką nadzieję, że będziemy robić tą imprezę cyklicznie, a jeżeli zrobiliśmy CarJitsu, pierwszą edycję, więc pojedziemy też i z drugą. Bardziej się skupiałem na tym, żeby zrobić tradycyjne jiu-jitsu i się skupiliśmy na tym, bo głównie to trenujemy, a CarJitsu jest to taka, że tak powiem, marginesowa dziedzina, aczkolwiek wyszło to fajnie i na pewno będziemy robić drugą edycję. Za rok mam nadzieję, że wszyscy spotkamy się tutaj w większym gronie i zrobimy tutaj drugą edycję Pucharu Tura.
Super.